Prezydent Starachowic pan Marek Materek od 23 do 26 stycznia spotykał się z mieszkańcami. Konsultacje zorganizowano w 8 szkołach podstawowych działających na terenie miasta. Podczas spotkań prezydent omówił 8 tematów dotyczących reformy oświaty w gminie Starachowice,
Jak Państwo wiecie, rząd, a później parlament zdecydowali o tym, że wygaszane będą gimnazja, będziemy tworzyli ośmioklasowe szkoły podstawowe, zmienia się też struktura szkół średnich. W naszej gminie proponujemy, aby 8 szkół podstawowych, które działają, działały w tych samych budynkach, tylko żeby zostały przekształcone sześcioklasowe w ośmioklasowe i wygaszamy sukcesywnie gimnazja bez przekształcania ich w inne ośrodki, dlatego że w inne szkoły, dlatego że nie mamy po prostu takiej potrzeby. Dla chwili środki z subwencji, które dostajemy od państwa na utrzymanie przedszkoli, szkół głównie, nie wystarczają nam na funkcjonowanie tych placówek. Rocznie do oświaty dokładamy 18 milionów złotych. Liczymy się z tym, że po tej reformie też będziemy dokładać do oświaty w mieście Starachowice, ale dlatego, że chcemy, żeby szkoły mniejsze, takie jak szkoła na Lubiance, na Michałowie, na Orłowie, miały możliwość dalszego funkcjonowania, żeby każde osiedle było wyposażone w szkołę i posiadało szkołę i żeby tam oddziały przedszkolne szczególnie spełniały rolę przedszkoli, których na tych osiedlach brakuje.
No bo znowu awarię ma.
propozycji włączenia w granice administracyjne Starachowic miejscowości Lipie i Kuczów,
I złożyliśmy propozycję mieszkańcom Lipia i Kuczowa włączenia ich miejscowości w granice administracyjne gminy Starachowice. Powiem, z czego się to wzięło i skąd taki pomysł, który dla nas, jako dla mieszkańców Świętokrzyskiego, może wydawać się lekko z kosmosu. Takie rzeczy dzieją się w innych województwach w Polsce i w innych miastach. Rzeszów jest takim klasycznym przykładem miasta, które przyłączyło od 2006 roku 8 sołectw w swoje granice administracyjne. Starachowice, podobnie jak inne miasta w Polsce, mają taką tendencję, że liczba ludności spada i jeśli ktoś ma trochę więcej pieniędzy, to albo buduje się na takim osiedlu jak państwa, albo, i to częściej, wyjeżdża w okolice, czyli do ościennych miejscowości, gdzie stawia swój dom. I my też tego nie unikniemy i to widzimy taką tendencję, o 10 tysięcy mieszkańców spadła liczba ludności w ostatnich latach w Starachowicach. W związku z czym wyszliśmy z inicjatywą, żeby mieszkańcy Kuczowa i Lipia wypowiedzieli się w sprawie tego, czy chcą zostać przyłączeni do Starachowic. Na chwilę obecną Kuczów powiedział absolutnie nie chcemy, Lipie w większości, chociaż trochę wymuszonej, ale powiedziało, że nie chcą.
I powiedziałem mieszkańcom, że jeśli będą chcieli w przyszłości, to że zapraszamy, mają taką możliwość się do nas przyłączyć. Co to daje Starachowicom? Nie wiąże się to dla nas praktycznie z żadnymi kosztami stałymi, które musielibyśmy większymi ponosić, bo nie trzeba zatrudniać ani dodatkowego zastępcy, ani dodatkowych pracowników w Urzędzie Miejskim. Po prostu mamy to, co mamy, ale przybywa nam podatników, nawet uwzględniając to, że oni płacą niższe podatki, czyli takie jak w gminie, w której funkcjonowali do tej pory, bo tak się zazwyczaj dzieje, że zostawia się im podatki na tym samym poziomie, na którym funkcjonują w gminie ościennej. Co nas łączy? No przede wszystkim to, że Lipie praktycznie nie ma żadnej styczności z Brodami i dla nich dojazd utrudniony jest do urzędu gminy, do nas jest dużo prostszy. Większość mieszkańców, znaczy wszyscy praktycznie mieszkańcy, którzy pracują, to pracują w Starachowicach bądź pracowali w Starachowicach, uczniowie dojeżdżają do szkół w Starachowicach, a w przypadku Kuczowa są dwa argumenty. Jeden to jest szkoła w Michałowie, która ma 100 uczniów, 100 dzieci się uczy tam, z czego 60 to są dzieci z Kuczowa, a 40 to są dzieci ze Starachowic czy z Michałowa. Więc propozycja dla nich jest taka, chcecie, no to zapraszamy, bo utrzymujemy szkołę głównie dla waszych dzieci. Druga sprawa, która była do rozstrzygnięcia w tej chwili, to czy linia numer 5 będzie kursowała dalej, obsługując Kuczów i Dziurów, czy będzie kursowała tylko i wyłącznie jako kursy szkolne na Kuczów, a w pozostałych godzinach tniemy i ograniczamy się tylko do granic miasta, czyli do Michałowa. Ponieważ mieszkańcy powiedzieli nie, to musimy ograniczyć ją do Michałowa i zrobić tylko kursy szkolne, dlatego że nie możemy dopłacać do kursów nierentownych na terenie innych ościennych gmin. Tak się stało z czwórką, która obsługiwała gminę Wąchock i gdzie gmina nie chciała dopłacić, więc musieliśmy ją wyciąć w związku z tym, że MZK stało się podmiotem wewnętrznym. I to były główne przyczyny złożenia tych propozycji.
Możliwości uzyskania dofinansowania do budowy instalacji fotowoltaicznych i kolektorów słonecznych w gospodarstwach domowych,
I tutaj 160 wniosków minimum musimy mieć, żeby aplikować do RPO o dofinansowanie do tych przedsięwzięć. Stąd te spotkania z Państwem i stąd prośba o to, żeby jak najwięcej osób zainteresować tym tematem, bo bez zebrania tych minimum 160 osób nie będziemy mogli aplikować o dofinansowanie. 160 w całym mieście.
inwestycji miejskich, w tym temat instalacji do termicznego przekształcania odpadów komunalnych,
I teraz Państwo pytali się o inwestycje Zakładu Energetyki Cieplnej, czyli tak zwaną spalarnię odpadów. Jeśli ona miałaby powstać, to powstawałaby przy ulicy Ostrowieckiej, gdzie jest ciepłownia ZEC-u, która głównie służy na podgrzanie ciepłej wody do centralnej ciepłej wody na terenie miasta w okresie letnim i wspierania tej ciepłowni, która jest przy Kościelnej w okresie zimowym do podgrzania wody na potrzeby miasta i ogrzewania budynków wielorodzinnych.
inwestycji planowanych do realizacji przez gminę Starachowice w najbliższych latach.
Nie będę rozwijał się na temat tych wszystkich inwestycji, które będziemy wykonywali, powiem tylko o tych w skrócie. Na projekt rewitalizacji miasta, a właściwie przygotowania do rewitalizacji miasta z Ministerstwa Rozwoju pozyskaliśmy dofinansowanie w kwocie prawie 2,5 miliona złotych. Dalej pójdziemy. I w ramach tego przygotowujemy wszystkie dokumenty dotyczące Gminnego Programu Rewitalizacji, też dokumentacje projektowe po to, żeby złożyć je do RPO. Dalej. W ramach rewitalizacji będziemy składali wniosek o dofinansowanie do zagospodarowania północnej linii brzegowej zbiornika Pasternik, dworca zachodniego, jeśli nam się uda w końcu uregulować ten stan prawny, czyli dostać władanie od PKP, następnie zbiornika Lubianka, część kolonii robotniczej, Starachowickie Centrum Kultury, ale tylko częściowo, dlatego że na wszystko nam starczyć pieniędzy nie starczy, Park Miejski i Pałacyk. Na to będziemy składali w tym roku projekt o dofinansowanie. Kwota, czy cały projekt będzie liczył prawie 28 milionów złotych, z czego liczymy na około 20 milionów złotych dofinansowania. I to, że jesteśmy w tej modelowej rewitalizacji, pomaga nam w pozyskiwaniu środków w poszczególnych programach, dlatego że na Park Miejski dostaliśmy m.in. środki dzięki temu, że jesteśmy w modelowej rewitalizacji. Teraz dostaliśmy ponad 1 milion złotych bez ani grosza wkładu własnego na Centrum Interwencji Kryzysowej, też w ramach tego obrębu rewitalizacyjnego z innego rozdania, tym bardziej takiego bardziej miękkiego. No i na twarde projekty będziemy w tym roku aplikowali w ramach konkursu, który już wiadomo kiedy zostanie ogłoszony i kiedy będzie nabór. Na Park Miejski już dostaliśmy dofinansowanie. Na Lubiankę mamy już przygotowaną koncepcję architektoniczną. W tej chwili będziemy zlecali projekt budowlany. Projekt będzie kosztował około 10 milionów złotych i będzie to zagospodarowanie praktycznie całej tej części od strony miasta, ale też ścieżka pieszo-rowerowa dookoła zbiornika. Dalej. W tej kadencji był duży nacisk, a właściwie najważniejszy położyliśmy na główne osie komunikacyjne i na możliwość pozyskiwania środków na drogi. W tej części miasta ulicę Polna, Przeskok Zaułek, tam gdzie mieliśmy dokumentację, pozyskaliśmy dofinansowanie. To jest oczywiście główna oś komunikacyjna, ale akurat na to w pierwszej kolejności zostało wzięte dofinansowanie. Następnie w kolejnym roku, czyli ubiegłym, dostaliśmy dofinansowanie do przebudowy ulicy Południowej, Majora Nurta, fragmentu Żytniej i też wykonaliśmy tę pracę, a w obecnym roku wykonujemy ulicę Moniuszki od Jana Pawła do Południowej, Smugową od Moniuszki do Podlesia i mamy na to dofinansowanie zdobyliśmy 3 miliony złotych i na liście rezerwowej jesteśmy z wnioskiem dotyczącym Miodowej od Statoila do Smugowej i Smugowej od Piaskowej do Żytniej. I jeśli dobrze pójdzie, to też w tym roku będziemy próbowali ten Tę inwestycję zrealizować. Mamy już opracowaną dokumentację dla modernizacji ulicy Kościelnej, Żeromskiego, Słonecznej. W tej chwili jeszcze opracowujemy takie połączenie pomiędzy Słoneczną a Górną, tam jest taki gruntowy odcinek drogi, po to, żeby można było w ramach jednego kompleksu złożyć to jako wniosek o dofinansowanie i wykonać te prace. Mam nadzieję, że w roku 2018 to się zakończy. I kolejna dokumentacja, którą mamy gotową i którą będziemy występowali o zgodę na realizację inwestycji drogowej, to jest projekt dotyczący budowy łącznika pomiędzy ulicą Batalionów Chłopskich, czyli szpital, a ulicą Iglastą. W tym tygodniu wysłałem pismo do pani premier o uruchomienie rezerwy ogólnej budżetu państwa właśnie na ten cel, dlatego że ona kiedyś powiedziała o tym, że jak samorządy mają ciekawy projekt, który może rząd wesprzeć, a projekt dotyczy mieszkańców, to że można składać takie projekty i niektóre samorządy na przykład tomograf, albo rozbudowę jakiegoś szpitala, albo inne cele, albo jakiegoś mostu dostawały pieniądze i jeśli by pani premier podpisała nam te kilka milionów złotych, to i w tym roku byśmy byli w stanie to wykonywać, no a jeśli nie, to najwcześniej w roku przyszłym, ale będziemy próbowali na to też pozyskać dofinansowanie, bo to szczególnie dla tych, którzy jadą w karetce do szpitala i często ważne są minuty, to może mieć znaczenie, plus trochę rozładować korki na Radomskiej, przy czym trochę, dlatego że przejazd na Dolnych tak naprawdę blokuje wszystko i dopóki nie będzie jeszcze wykonana obwodnica, to po prostu stoimy w miejscu na Radomskiej. Jeśli chodzi o obwodnicę północno-zachodnią, kończy w tej chwili się proces dotyczący wydania decyzji środowiskowej. W kwietniu, maju powinna być wydana i wtedy Świętokrzyski Zarząd Dróg Wojewódzkich ogłasza przetarg w trybie zaprojektuj i zbuduj. W tym roku jeszcze na budowę tej obwodnicy. Ona by się zaczynała w Wąchocku na wysokości składu budowlanego Lewut Bis, a kończyłaby się pomiędzy wyjazdem z miasta na Bugaju a elaboracją, rondem. I oczywiście przebudowana byłaby też droga w stronę Tychowa z wybudowaniem ścieżki rowerowej w stronę Tychowa, więc tu mielibyśmy jeszcze dwie dobre inwestycje wykonane. Drogi gruntowe to jest drugi priorytet oprócz tych takich głównych. Parcelową mamy już skończoną, Mieszały mamy skończoną tam, gdzie należy do miasta, bo jest jeszcze fragment, gdzie należy do Lasów Państwowych. Jagodową mamy przetarg ogłoszony w tym roku, tam oprócz ulicy i kanalizacji deszczowej będą wykonane miejsca postojowe przy ogródkach działkowych. Majówka, garaże, tak ta droga wygląda. W tym roku będziemy wykonywali również kanalizacją deszczową. Fryderyka Lempę wykonana dokumentacja techniczna będzie w tym roku i w tym roku, jeśli dobrze pójdzie, to też będzie wykonana nowa nawierzchnia. Piaskowa, wykupiliśmy w tej kadencji teren pod inwestycje, uregulowaliśmy stan prawny, wykonana jest już dokumentacja techniczna. Jak tylko się pojawią jakieś większe wolne środki, to będziemy wykonywali ten odcinek gruntowy. I dla Staropolskiej ulicy w tym roku będziemy wykonywali dokumentację po to, żeby w 18 Mam nadzieję 18, że się uda też, żeby można było wykonać nową nawierzchnię. I kolejne ulice przygotowujemy, dlatego że tych z nawierzchnią gruntową w Starachowicach jest naprawdę dużo.
W skrócie prezydent omówił działające w gminie Starachowice miejskie programy, to jest budżet obywatelski,
To są przykładowe realizacje inwestycji, które z budżetu obywatelskiego zostały zrealizowane. Tutaj jest ulica Zakładowa, dalej mamy ulicę Wernickiego, następnie mamy monitoring przygranicznej, między innymi fragment między Wojska Polskiego a Bajana drogi. I jeśli ktoś w budżecie obywatelskim nie da rady, a ma inwestycję, która jest dla niego bardzo ważna, a chciałby zrealizować ją szybciej, a nie może się przebić z tym w innej formie, to może złożyć ją w ramach programu inicjatyw lokalnych. To jest program, w którym 25% daje wnioskodawca, czyli mieszkańcy, 75% finansuje gmina i projekt dotyczący infrastruktury miejskiej albo w danym budynku, który należy do gminy, albo na gruncie, który należy do gminy, możemy wspólnie wykonywać. Tu w ramach programu inicjatyw lokalnych wykonaliśmy u Państwa w szkole miejsca postojowe wspólnie z Radą Rodziców, które są za budynkiem szkoły. W przypadku, pokażmy te projekty przykładowe. Kolejna inwestycja to jest na przykład droga na osiedlu Michałów. Jeden z mieszkańców dał wkład własny, zrobiliśmy wspólnie drogę. Kolejna inwestycja to jest droga przy wspólnocie mieszkaniowej Konstytucji 3 Maja 29, kawałek chodnika, drogi i miejsc postojowych w ramach tego zadania powstało. Na osiedlu Południe w gimnazjum nr 4 pracownia językowa profesjonalna powstała, też był wniosek Rady Rodziców, która z nami to wykonała. I takich inwestycji jest już coraz więcej. Do 5 czy 7 lutego można składać wnioski do programu inicjatyw lokalnych. Na ten rok mamy 200 tysięcy złotych zabezpieczone, więc jest duże prawdopodobieństwo, że jak ktoś się z takim ciekawym wnioskiem zgłosi, to że pieniądze ma szansę otrzymać. Tych projektów naprawdę zostało wykonanych sporo. Podobny program funkcjonuje, ale jest przeznaczony do wspólnot mieszkaniowych, które mogą z nami wspólnie realizować inwestycje. 75% daje gmina, 25% wnioskodawca i wykonujemy w ramach tego różnego rodzaju zadania. Na przykład Kościelna 45, za budynkiem powstały miejsca postojowe, na Zakładowej 7 powstał zieleniec, na Staszica 7 powstały miejsca postojowe, na Staszica 1 też najprawdopodobniej w tym roku powstaną. Przy Wojska Polskiego 18 bodajże powstał chodnik, schodki terenowe, też wspólnota mieszkaniowa złożyła wniosek i to wspólnie wykonaliśmy. Oczywiście to są tereny nie wspólnoty mieszkaniowej, tylko to są tereny gminy, które leżą pomiędzy albo obok wspólnoty mieszkaniowej.
Program Inicjatyw Lokalnych, program Zielone Podwórka, Starachowicką Kartę Seniora 60+ oraz Starachowicką Kartę Dużej Rodziny. Prezydent przedstawił również informacje dotyczące zmiany nazw ulic.
Zmiany nazw ulic weszły w życie. Mieszkańcy w większości mogą wymieniać dokumenty bezpłatnie, a tak naprawdę nie muszą wymieniać.
W ogóle nie muszą wymieniać dokumentów.
No. Nie muszą wymieniać, bo dopiero jak stracą termin ważności, to dopiero wtedy.
Podczas spotkań mieszkańcy wypełniali imienne ankiety dotyczące odpowiedzi na pytania, czy są za włączeniem w granice administracyjne gminy Starachowice sołectw Lipie oraz Kuczów. Pracownicy referatu Ewidencji Ludności i Dowodów Osobistych Urzędu Miejskiego podczas spotkań zebrali ponad 200 wypełnionych ankiet. Dużym zainteresowaniem pośród starachowiczan cieszył się temat dotyczący dofinansowania do budowy instalacji fotowoltaicznych i kolektorów słonecznych w gospodarstwach domowych. Informację na ten temat przedstawił pan Łukasz Dziedzic z kieleckiej firmy Ekoenergia. Osoby zainteresowane udziałem w projekcie wypełniały specjalne ankiety, ponieważ tylko przy dużym zainteresowaniu ze strony mieszkańców możliwa będzie realizacja inwestycji na terenie gminy Starachowice. Podczas prowadzonych konsultacji na terenie miasta złożonych zostało ponad 200 ankiet. Przy temacie dotyczącym reformy oświaty starachowiczanie pytali o plany dotyczące zagospodarowania budynków, w którym obecnie mieszczą się gimnazja.
Decyzją rządu gimnazja będą wygaszane, w związku z tym przygotowaliśmy projekt sieci szkół i ten projekt zakłada funkcjonowanie w mieście 8 szkół podstawowych, dokładnie tych, które funkcjonują, w tych budynkach, które funkcjonują i wygaszanie sukcesywne 4 gimnazjów poprzez zagospodarowanie, kolokwialnie rzecz biorąc, nauczycieli z tych gimnazjów w szkołach podstawowych na terenie miasta, ale też w szkołach ponadgimnazjalnych w porozumieniu z powiatem starachowickim działających na terenie miasta Starachowice. Na przykład w przypadku gimnazjum numer 2 będziemy chcieli wydzierżawić ten budynek pod zakład opiekuńczo-leczniczy. Takiego zakładu w powiecie starachowickim nie ma. Zakład opiekuńczo-leczniczy to są osoby, które są w stanach gorszych czy trudniejszych niż osoby, które są w DPS-ach. W DPS-ach są osoby, które czasami potrafią się poruszać samodzielnie i tak dalej. W ZOL-u jest to opieka medyczna, więc tego w naszym powiecie nie ma, a to jest współfinansowane przez NFZ. I chcielibyśmy, żeby taka placówka w naszym mieście powstała. Gimnazjum numer 2 do tego się nadaje. Sala gimnastyczna byłaby przeznaczona na salę rehabilitacji, natomiast sale lekcyjne na salę pobytu dla pensjonariuszy. Pedagogiczne będziemy próbowali zagospodarować w szkołach podstawowych przede wszystkim i ponadgimnazjalnych. W przypadku najbliższego roku to 34 etaty schodzą nam z gimnazjów, 24 już pojawiają się w podstawówkach, przy czym to są cząstki czasami etatów, ale dyrektorzy szkół w arkuszach zabezpieczyli dla siebie etaty. Gdyby przedłużyć kadencję dyrektorów szkół, to te etaty też nam się zwolnią, więc tych etatów praktycznie powinniśmy wyjść na zero i większość nauczycieli Tylko nie tak, że w całym etacie przechodząc z jednego miejsca w drugie, tylko cząstkami etatów będziemy próbowali nadrobić, żeby zagospodarować. Rozważamy możliwość, żeby oprócz szkoły numer 10 klasy integracyjne funkcjonowały w szkole podstawowej numer 11. Najprawdopodobniej wszystkie się zmieszczą tutaj, ale jeśli będzie taka potrzeba, to szkoła podstawowa numer 11 jest potencjalnie najlepszą do tego, żeby można było ją przystosować do nauki dzieci niepełnosprawnych czy tych oddziałów integracyjnych, dlatego że tam gimnazjum było integracyjne i sala sportowa, inne pomieszczenia też są w miarę przystosowane do tego, żeby takie osoby obsługiwać, w tym osoby na wózkach inwalidzkich.
Uczestniczący w spotkaniach mieszkańcy pytali również o plany dotyczące budowy instalacji termicznego przetwarzania odpadów komunalnych, która miałaby powstać na terenie ciepłowni Zakładu Energetyki Cieplnej przy ulicy Ostrowieckiej. Prezydent miasta poinformował, że procedura związana z budową ITPOK-u w Starachowicach została tymczasowo wstrzymana.
Największe zainteresowanie, myślę, w ostatnich miesiącach temat tak zwanej instalacji do termicznego przekształcania odpadów komunalnych i POP-u, który zamierzaliśmy, czy ZEC zamierzał budować na ulicy Ostrowieckiej w miejscu ciepłowni, którą tam mamy. W tym tygodniu pan prezes był ze mną w Skarżysku i dziś złożył wniosek o umorzenie postępowania o wydanie decyzji środowiskowej. Poprosiłem, żeby ten wniosek był złożony, bo od 1 stycznia się zmieniły przepisy, do Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska w Kielcach, który będzie wydawał decyzję środowiskową w tej sprawie, po to, żebyśmy nie byli jako gmina sędziami we własnej sprawie, dlatego że pracownicy Urzędu Miejskiego w moim imieniu wydawaliby tę decyzję środowiskową dla spółki, która jest 100%, których jesteśmy 100% właścicielem. W związku z tym chcemy to przerzucić w inną część województwa do regionalnego dyrektora, żeby nie było żadnych wątpliwości później, czy jeśli ta decyzja będzie lub nie będzie wydana, to żeby nikt nie miał wątpliwości, że została wydana dobrze, a nie z jakimiś wątpliwościami ze strony kogokolwiek. Przy czym w tej kadencji nie będziemy składać wniosku o dofinansowanie tej inwestycji, dlatego że jest może szansa na to, że w kolejnych latach będzie jak z termomodernizacjami, że pieniądze, które nie zostaną wykorzystane przez Polskę w ostatnim roku czy dwóch latach funkcjonowania tej perspektywy unijnej, państwo będzie musiało w jakiś sposób wydać i wtedy dofinansowania skakają do góry. Tak było z termomodernizacjami, gdzie blisko 90% dostaliśmy w tym ostatnim rozdaniu, dlatego że Polska musiała te pieniądze wydać. Jeśli by nie wydała, to musiałaby zwrócić do Brukseli. W tej chwili dofinansowanie, które jest maksymalne do osiągnięcia, to jest 65%. No a miliard 700 milionów było na podobne instalacje W 2016 roku dofinansowania do uzyskania i nie zostało wydana ani jedna złotówka, dlatego że nie było wojewódzkich planów gospodarki odpadami. W związku z tym nikt nie mógł aplikować, więc te pieniądze przechodzą już na kolejne lata i jeszcze pozostałe, bo to tych miliardów złotych na właśnie taką politykę związaną z zagospodarowaniem odpadów będzie coraz więcej i one będą musiały być wydatkowane, więc one w pewnym momencie będą do osiągnięcia i jeśli mieszkańcy też będą widzieli, że jest taka potrzeba, że to się przysłuży miastu, że i ZEC, i mieszkańcy będą z tego mieli korzyść, to wtedy w to wejdziemy. A jeśli będzie tak, że no będziemy się skupiać na jakichś takich opowieściach dziwnej treści, że komuś gdzieś tam coś przeszkadzało, ale nie wie gdzie, no to sobie to po prostu podarujemy. Raczej zrobimy tak, że zrobimy ogólnomiejskie konsultacje i większość zdecyduje, czy będziemy robili, czy nie.
Mieszkańcy podczas spotkań skarżyli się także na zły stan dróg w mieście. Prezydent poinformował, że zaniedbania inwestycyjne w tym zakresie są bardzo duże. Plany dotyczące realizacji inwestycji drogowych w poszczególnych częściach miasta zawierała prezentacja multimedialna przedstawiana przez prezydenta podczas spotkań z mieszkańcami.
Na ten rok zaplanowaliśmy m.in. remont ulicy Moniuszki od ulicy Południowej do Jana Pawła II i ulicy Smugowej od ulicy Moniuszki do ulicy Podlesie. I na to już dostaliśmy dofinansowanie, to jest maksymalne 3 miliony złotych, które można dostać z tego rządowego programu. Przy czym, no i w tej chwili ogłosiliśmy przetarg, czekamy na wybranie wykonawcy. Jak będzie wybrany, to wtedy będziemy wiedzieli, ile środków nam się uwolni na kolejną inwestycję, którą chciałbym zrealizować w tym roku. A kolejną inwestycją, którą chciałbym zrealizować, na którą też złożyłem wniosek o dofinansowanie, to jest przebudowa ulicy Smugowej od ulicy Żytniej do ulicy Piaskowej i ulicy Miodowej od ulicy 6 Września do ulicy Smugowej. I na to też jest złożony wniosek, tylko że jesteśmy na liście rezerwowej, więc możliwe, że nie dostaniemy dofinansowania albo dostaniemy, to się wyjaśni w ciągu kilku miesięcy. Tak czy siak, jeśli byśmy mieli na tyle oszczędności, żeby można było i ten przetarg ogłosić, to będę Państwu radnym proponował, żeby zgodzili się i żebyśmy mogli te osie komunikacyjne zrealizować. I wtedy mielibyśmy te główne tutaj zrealizowane. Zostaną nam jeszcze ulice Moniuszki od Kieleckiej do Jana Pawła, Jana Pawła też jako ulica. Dla Jana Pawła już mamy opracowaną dokumentację techniczną, a dla Moniuszki wybieramy w tej chwili wykonawcę, dlatego że w poprzednim przetargu nikt się nie zgłosił na tym odcinku, gdzie jeździmy w jedną... Powinniśmy jeździć w jedną stronę, może tak, a gdzie chcemy, żeby był ruch w obie strony.